Chciałabym zadać pytanie dotyczące promocji, na którą przeznaczyliśmy dwadzieścia pięć tysięcy, tak? Czy możemy, czy możemy usłyszeć jakieś szczegóły dotyczące tej promocji, plany? No i przede wszystkim, jakie tego będą dla nas pozytywne efekty.
Czy ktoś jeszcze z Państwa chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Może pan skarbnik, dobrze, bo zna szczegółowe uzasadnienie tej pozycji.
Na tyle, ile mogę oczywiście szczegółowo powiedzieć. Te wydatki związane są tylko i wyłącznie, wyłącznie, może nie tylko i wyłącznie, ale w większości z, z zakupami różnych materi- materiałów promocyjnych, tak? Czyli no, szeroko pojętych materiałów jakichś promocyjnych, trudno mi w, te, w tej chwili wskazać jakich, ale no, tyle mogę tylko powiedzieć, bo do tej pory, jak pamiętacie, żeśmy uchwalali bodajże budżet, tam było pięćdziesiąt tysięcy, jak się nie mylę, zdjęliśmy chyba około dwudziestu tysięcy, zostało trzydzieści. No w Bartoszycach w międzyczasie odbyło się sporo tych imprez różnych, gdzie no, było to element też towarzyszący tym imprezom, to rozdawanie tych różnych gadżetów. No i w tej chwili no, praktycznie magazyn jest pusty. Dziękuję.
Ja przepraszam, ale ja będę chciała jednak, żebyśmy usłyszeli osobę odpowiedzialną za promocję, bo tak naprawdę jeżeli mówimy o imprezach, które odbywają się w mieście, to my nie musimy naszym, naszym mieszkańcom promować naszego miasta. Promocja powinna <laughs> być związana chyba z wyjściem na zewnątrz, a nie pokazywaniem mieszkańcom Bartoszyc, że u nas jest fajnie. Mieszkańcy sobie sami już wyrobią zdanie na podstawie tego, jakim się tu żyje, a nie na podstawie tego, jakim się mydli oczy. Więc może, <laughs> no właśnie, więc fajnie by było, żebyśmy usłyszeli, co my takiego robimy, żeby miasto nasze było spostrzegane pozytywnie, a nie tylko w kontekście wydarzeń negatywnych, typu kogoś zabiją, kogoś zaaresztują, albo y, będą dużo mówić o placu betonowym, w którym nie ma drzew. To może chciałabym usłyszeć jednak, y, przepraszam, że, że ja, ja nie, żeby pan mnie nieźle nie zrozumiał, ja nie chcę pomniejszać pana roli w tej kwestii, ale fajnie by było, gdybyśmy usłyszeli jakieś plany dotyczące, konkretne plany dotyczące promocji miasta, ale nie dla mieszkańców Bartoszyc, tylko tak, bo tak to widzę, tak?
Oczywiście, że tu nie chodzi o mieszkańców Bartoszyc, no to jest oczywista sprawa. Tu chodzi o to, że przyjeżdżają do nas różni goście na te imprezy i poza tym sporo też y, osób od nas gdzieś tam jedzie na różne imprezy i zabiera te, te gadżety ze sobą.
Czyli to chodzi o gadżety dla naszych gości.
Tak, tak, tak.
Aha, to...
Tutaj dodam, że aktywnie uczestniczymy w programach różnego rodzaju spotkań miast Cittaslow i też musimy tam się zaprezentować z jakąś formą promocji Bartoszyc, z jakimiś kwestiami dotyczącymi no, wizualizacji naszego miasta, przybliżenia jego historii, dlatego też w tym kierunku są to nasze działania.